Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na wojowniku, gdzie mamy hellevator, czyli tak zwaną helkę. Możemy sobie dzisiaj tutaj poklikać, zobaczymy, jak daleko uda nam się zajść. No i zobaczymy, czy uda nam się wbić może nawet 502 poziom, bo jeszcze awki nie ruszyłem. A mamy tutaj do wbicia 220 milionów. To jednak dość sporo, patrząc na to, że to już jest 501 poziom i będziemy szli na golda. No ale zobaczymy, może coś tutaj podziałamy. Dzisiaj dostaliśmy potkę na siłę. Chyba już ją wrzuciłem, tak, bo nie miałem miejsca. Tutaj wyrzucimy sobie ten klejnot. Kupimy sobie kolejną potkę, bo ona akurat nam się trafiła. Zobaczmy, jaki jest plakat. Przedmiot do magicznego kociołka 3 razy. No to zrobimy, bo jak patrzyłem wcześniej, to akurat wiedziałem, że są pasy i się ucieszyłem bardzo, bo mamy 5 pasów, więc akurat to sobie zrobimy bez problemu. Więc 20 milionów już wpada, więc zostaje jeszcze tylko 200. No będzie na pewno ciężko. Jak tutaj stoimy z aurą? No bez problemu, więc możemy sobie coś wrzucić do kibelka jakiegoś epika. Pasa raczej nie, może naszyjnik, bo widzę, że tutaj jakiś naszyjnik sobie stoi, więc podmienimy i jest ok. Także wrzucamy ten naszyjnik. Na siłę się zmienił. Zobaczmy, czy będzie lepszy, nie będzie lepszy dla Barbara. Więc rozmontowanie, tutaj jeszcze kolejne rozmontowania jakieś powinienem mieć. Więc sobie od razu tutaj porozmontowuję. No i chyba tyle. Chyba tyle, bo tutaj już wszystko takie, co by się bardziej nadawało na sprzedanie, na handel z wiedźmą niż na rozmontowanie. Więc idziemy walczyć dalej. Myślę, że możemy już bohatera pobić w podziemiach, bo i tak nic nam to nie zmieni, więc zróbmy to od razu. I tak zbieramy teraz duszę, więc taki smutny etap. Możemy sobie też przy okazji nakarmić pupile, jak już tutaj jesteśmy, więc grzybun 100, 122, tutaj Teslar nam wpadnie na 127, Bździk na 14, więc też już fajnie. Ogniopląs 79 i siedmiornica, szkoda, że nie 100, bo by dała nam bonus do siły, ale jutro dostaniemy bonus do siły, bo ma 99. A dzisiaj jest ogień, więc spróbujmy pokonać naszą ziemią tego przeciwnika. Tak coś czułem, że to nie będzie udane, ale cóż, trudno, bywa i tak. Pupil gildyjny od razu. Troszkę zbiliśmy. No jak widzieliście, na ten moment jesteśmy na miejscu piątym w Hellevatorze, więc tak dosyć kiepsko, ale do miejsca czwartego brakuje nam naprawdę niewiele.
Jestem na poziomie 177, no bo trochę musiałem tutaj zacząć klikać początek, żeby tutaj te tokeny się nie marnowały, więc tak to właśnie wygląda. Te nagrody wczoraj odebrałem wszystkie, więc dzisiaj myślę, że odbierzemy też wszystkie, a zobaczymy, co tutaj jest w domu towarowym Belzebuba. Odporności możemy sobie kupić, możemy więcej łupów z walki kupić, to by było w sumie spoko, ale to na późniejszy etap i wytrzymałość też mogłoby być git, ale to też raczej na późniejsze etapy, jak już nie będziemy mieć <clears throat> możliwości pokonania przeciwnika. Więc na razie zróbmy tak. Mamy ile tam czasu? 22 minuty do kolejnego tiketa. Więc zróbmy sobie szybko awkę. Zrobimy sobie jeszcze tutaj atak na arenie, bo mi jeden został dokładnie. Mam nadzieję, że go zaliczy. Na szczęście zaliczyło, bo nie zawsze zalicza na tym nowym backendzie. Tu sobie na pewno też zresetujemy menadżera areny. Już mamy prawie 7 Queen Quadragintilionów. No i teraz lecimy z tą awką. No i oby nam przyniosła dosyć dużo dobrego. Takie misje dwójki za milion expa i 16 milionów golda to naprawdę przyzwoite misje i chętnie bym takich widział tutaj więcej. Muszę pamiętać, żeby tutaj sobie na spokojnie klikać po jednym piwie, bo ostatnio zapomniałem, <laughs> że to już jest ten etap tutaj na wojowniku i sobie klikałem po 5, przez co wydaje mi się, że troszeczkę straciłem, ale to nic. Zresztą jedni mówią, że warto klikać po jednym piwie, jedni mówią, że warto klikać po 5, więc tutaj teorie są naprawdę różne, a ja właśnie staram się klikać po jednym, jak jest event Golda i myślę, że wychodzi mi to na plus. A jak wy sądzicie, to już sami ocencie. Czerwona, kurczę, chętnie bym ją przygarnął, ale tak jak mówiłem, goldzik ponad wszystko tutaj. No i zobaczymy, na co się zaniesie. Patrzcie, znowu druga czerwona piątka, a my musimy wziąć dwójkę. Oj, oj, niedobrze. Chyba będziemy musieli troszkę się przeprosić z tym expem następnym razem. Tak coś mi się wydaje. Okej. No i też możecie od razu dać znać w komentarzu, jak myślicie, do którego poziomu tutaj dojdę <clears throat> na wojowniku. No, na wojowniku pewnie będziecie widzieć, ale patrząc na wojownika i jak już otworzą hellevator na magu, to możecie tak strzelać, Co ja robię? Czemu ja biorę piątkę? Możecie strzelać, do którego piętra uda nam się dojść. O, taki mały konkursik. Czy będzie jakaś nagroda? Być może. Zobaczymy. Może jakaś ranga na Discordzie specjalna. Tego jeszcze nie wiem. Pomyślimy. Zobaczymy. Więc możecie strzelać. No, podejrzewam, że mało kto tam trafi i mało kto tam napisze jakąś tutaj jakiś strzał. No ale zobaczymy. Pobawić się można. Mamy już praktycznie 900 milionów golda, a jak kończymy pierwszy pasek. Więc tutaj szansa by była na 1 600 000 000, 1 700 000, jakby dobrze siadło. To by było przyzwoity dzień, naprawdę to by był przyzwoity dzień. Czemu dostajemy zbugowane piątki? Tego nie wiem, ale na szczęście jedna była dobra. <clears throat> To jest na rozmontowanie już na jutro. To jest do zostawienia. Tutaj mamy jeszcze miejsce na talizman ewentualnie na wieszaku. No i zaczyna się powoli robić problem. Jeśli nie będzie eventu epickiego jakiegoś w następnym tygodniu, to będzie kicha. Najchętniej bym chciał zobaczyć chociażby z epiki z zadań, bo wtedy bym miał gwarantowane 6 epików i bym się trochę odkuł tutaj na tym wojowniku. Tym bardziej, że no już kurczą się, bardzo się kurczą te epiki. Jak sami widzicie, zostało ich ile? Raz, dwa, 6 epików nam zostało. O, mamy talizman. Więc no biednie, biednie, bardzo biednie. No i zobaczymy, jak tutaj sytuacja będzie wyglądać w następnych dniach. No na pewno jak się teraz sterylne sedesy skończą, to będziemy sobie wrzucać z wyklasy. I tak mamy jedną z wyższych aur w gildii, bo na serwerze to na pewno nie. Podejrzewam, że tam harpagany mogą mieć już 50, może nawet wyżej. Ale my tutaj już praktycznie nigdzie się nie śpieszymy. Mamy 500 poziom jako pierwsza osoba w Polsce. Więc teraz pozostaje nam żmudne klikanie do 600 i oby też być pierwszą osobą, ale to już raczej nie będzie jakieś wielkie ciśnienie na ten moment, żeby być pierwszą 600 osobą w Polsce na wojowniku na tym serwerze.
Mamy 1 100 000 000, powiedzmy, że już mamy 1 100 000. I dobrze, że lecą fajne dwójki, bo nie zawsze chciały tutaj fajne dwójki lecieć, ale widzę, że gra się chyba leciutko poprawiła z tymi misjami, szczerze mówiąc, no, żebym nie powiedział w złą godzinę. Powiem szczerze, że też dużo dostałem surek, bo już mamy praktycznie wypełniony magazyn drewna, więc jak ktoś chce, to za 14 godzin niech atakuje. To sobie coś tutaj złapie ode mnie, bo tak jak mówię, no ja tutaj buduję jeszcze 5 dni kopalnię klejnotów 49, stawiam na 50 i już zaczynam budować skarbiec albo troszkę obronę, więc śpieszcie się, atakujcie, żeby tutaj nie stracić moich surowców. Więc jeszcze ktoś może tutaj zyskać, może ktoś trafić akurat na mnie, że będę bez ochrony. Troszkę grzybów widzę, że też leci. Tutaj zdecydowanie weźmiemy to, bo tu jest pasek za 5 milionów, więc misja za 21,5 miliona brzmi dumnie. Na pewno też weźmiemy sobie, wypijemy piąte piwo. Mamy już 1 200 000 000, więc ten 1 700 000 000 może będzie możliwy. Chociaż ile my zdobyliśmy w 5 piwach golda? Mieliśmy około 900 chyba milionów po pierwszym pasku. No to tak niedużo. No to 1 600 000 000 bardziej. No zobaczymy, no nie ma co dywagować. Zobaczymy, jak misje nam pozwolą tutaj działać, bo teraz widzę, że coraz więcej jest takich misji dłuższych, przez co tego golda jest mniej, no wiadomo. Co my tu dalej mamy? Tu weźmiemy tą dwójkę. A jak w ogóle z expem stoimy? No 120 milionów nam brakuje, więc dzisiaj na pewno tego poziomu nie będzie. Chyba że po prostu uda nam się pokonać Locha. <clears throat> Co w sumie też nie jest niemożliwe, bo tego Lucjusza już bijemy jakiś czas i byłoby miło, gdyby on w końcu tutaj nam się ukłonił i powiedział: dobra, starczy, daję ci 502 poziom i spadam. A my zaraz się zapchamy, jeśli jak tak dalej pójdzie z tymi przedmiotami. Zostały nam 4 miejsca, więc trochę kicha się zaczyna robić.
Jeszcze 3 piwa przed nami. Czerwona, no możemy ją przygarnąć. Powiedzmy, że okej, taka bardziej pod expa, ale też słaba, patrząc na wynagrodzenie. Tutaj piątka za 16, bardzo chętnie. 1 500 000 już jest. Tu zdecydowanie ta dwójeczka. No i mamy kolejny item. Jest problem, naprawdę jest problem. Jeszcze 3 piwa i jeszcze koło przed nami. Obawiam się, bardzo się obawiam tego, co my tutaj możemy dostać z tego koła. Chociaż bardzo liczę na to, że dostaniemy sporo golda. No tu już zdecydowanie jest misja fajniejsza niż ta, co była na czerwona, więc prawdopodobnie tamta po prostu była na golda czerwona. A że gold skapowany, no to wiadomo, co się dzieje. 1 600 000 mamy. To jest dziewiąte piwo, to jeden 1 700 000 jednak będzie. Więc miło, bardzo miło. Więc pijemy dziesiąte piwo. Coś się lekko przywiesiło, a na szczęście nie wypiło mi 11 od razu, więc odetchnąłem z ulgą. Epic. Ach, ale akurat w takiej misji, której nie mogę, absolutnie nie mogę wziąć. Więc no cóż, chciałbym bardzo tego epika, ale nie tym razem, nie tym razem. 1 700 000, ładna misja. Na koniec dziesiątego piwa. Jeszcze dała grzyba. No i zobaczmy piwo 11. Dwójka za 11, pasek za 2, czyli dwójka za 13. Powiedzmy, że spoko. Dwójka za 16. Nice. Kolejna dwójka za 16, super. 1 770 000. Tutaj same siódemki. Powiedzmy, że spoko. Powiedzmy, że spoko. Jeśli tu będzie dwójka, to będę w niebo wzięty, ale same piątki. Ale i tak przekraczamy 1 800 000 w samej awce. Więc naprawdę przyzwoicie. Wartę możemy ustawić, bo warta nam tutaj z hellevatorem nie koliduje. Więc to możemy zrobić. Tu możemy sobie kliknąć oczywiście maksy na naszej arence, żeby tutaj już ona działała. Poczekamy tą chwilę, żeby tutaj wszystko było na 10 tysięcy od razu, żeby tutaj później o tym nie pamiętać już, więc idziemy dalej. Zobaczmy. Zaczniemy od kości, bo z kości też możemy tutaj dostać jakiegoś złocisza. Podejrzewam, że nie dostaniemy, ale dostaliśmy 1250 klepsydr, więc też nie klepsydr. Chciałbym 1250 klepsydr, dostać. To były po prostu odłamki. Już z tego szczęścia chciałem mówić o klepsydrach, a tu jednak to były odłamki, ale odłamki też są sympatyczne. Co my tutaj jeszcze dostaniemy? 5 klepsydr, ok. No to jeszcze polecimy w te klepsydry może. Jak nie ma złota, to liczymy na klepsydry. I tak dostaliśmy 5 milionów, więc tragedii nie ma. No 10 milionów od hazardisty, więc też przyjemnie. Jak my z tym poziomem? 73 miliony, no jutro na bank jest poziom. Dobra, 128 monet, czyli troszkę nam się udało z hellevatora, czyli z helki zdobyć. No i zobaczmy co tutaj. 3 grzyby, potka, ale taka, która nie jest nam absolutnie do niczego potrzebna. Jest pierwsze złoto i zaraz się zapchamy. Tą potkę wyrzucamy, tą pijemy, to jest tutaj. I jeszcze 10 prób. Na razie jedno złoto tylko. Więc tak kicha. Dobra, jest drugie złoto. Trzecie złoto. I czwarte złoto. Ok, no to sypnęło na koniec. Mamy ponad 2 miliardy. No, chciałbym to wydać teraz automatycznie w siłę, ale wiem, że mi zabierze sporo tych ulepszeń, więc ja sobie to zrobię po odcinku na spokojnie. A teraz pójdźmy do stajenki i zaczynajmy bić hellevator i zobaczymy, do którego poziomu uda nam się dojść. Patrząc na to, że jesteśmy na miejscu 12 u nas w gildii, chciałbym przynajmniej dobić do Nemezisa gdzieś tam do 270 miejsca. Jeśli tak to nam się uda zrobić, to będę naprawdę zadowolony. No i czas skoczyć na miejsce czwarte i powalczyć o miejsce trzecie. Czy będzie działał tu Enter? Będzie działał tu Enter, więc fantastycznie, więc możemy sobie poklikać Entera i zobaczyć, jakie tutaj nagrody po kolei będziemy dostawać. 25 Lucky Coinów, 6 milionów i niestety ten niedoceniany granatowy fenomen, który sobie wyrzucimy od razu, więc jeszcze jedna stata dodatkowa. No, tutaj kolejna nagroda przed nami, którą też powinniśmy sobie zdobyć. Jak widzicie, nagrody różnią się od tego, co tutaj dostajemy, ale jakoś nieznacznie, więc nie ma tragedii. Ok, jesteśmy na 191. Tu dostaniemy jeden ticket i 3 grzyby. Nie tak jak jest pokazane 4-2, ale to są uroki nowego backendu. Przynajmniej jest hellevator, a nie jak na starym backendzie wszystko poszło daleko w dal, siną dal.
No i dobra, do 200 myślę, że bez problemu sobie dojdziemy. 6 milionów kolejnego golda wpadło i 10 milionów z kamyka. 12 tysięcy nam brakuje jeszcze do miejsca czwartego. Ciekawe, czy nam się to uda zrobić. Dobra, 195 pójdzie na pewno. Na razie nie tracimy dużo zdrowia, więc to jest dobre. Ale zaraz się pewnie okaże, że jak zabijemy 200, to tutaj będą dużo ciężsi przeciwnicy. Kraina pracownika punktu usługowego. No zobaczmy, jacy tutaj ma przeciwnicy na nas czyhają. Oczywiście tutaj też wszystko się buguje, więc nie wiemy, kto jest następnym przeciwnikiem. No ale jakoś sobie z tym radzimy, prawda? Już nie mamy limitu dzisiejszego, zebraliśmy 9000 żetonów. Ale my idziemy dalej, my walczymy dalej o nasze miejsca. 205, więc jeszcze sobie poklikamy. Kolejne lucky coiny, 25, 3 truskawki, 4,5 miliona drewna, więc tego drewna będziemy mieć sporo. 215, więc na razie jeszcze nie zginęliśmy. O, <laughs> i w tym momencie właśnie zginęliśmy, ale to był chyba przypadek, bo idziemy dalej jakoś w miarę sympatycznie, chociaż i tak już biją nas do połowy, więc zaczyna się robić problematycznie, bo już tutaj mają 458 poziom, więc my tutaj jako wojownik możemy być dość w kiepskiej sytuacji z tymi przeciwnikami. No ale zobaczymy jak tu nam to będzie szło. 233 piętro. Widzę, że już się zbliżamy do Les Chefs. 5000 jeszcze nam brakuje, więc jeszcze parę pięter i powinniśmy ich przeskoczyć. Okej, super. Które to już piętro? 242. Już po milionie golda dostajemy. Oj, przegraliśmy z ściskiem, ale na szczęście pokonany za drugim razem. Więc lecimy sobie dalej. O, tutaj już problemy. No jeszcze nie, jeszcze nie, chociaż już powoli, powoli zaczynają się próby, że musimy po dwa razy atakować. No i dobra, kraina obskurnych sztuk, czyli sytuacja 250-300. No i tutaj będzie już pewnie ciężko, więc myślę, że możemy sobie zajrzeć do domu towarowego i sobie weźmiemy może troszkę wytrzymałości.
Myślę, że tak. Myślę, że sobie weźmiemy troszkę wytrzymałości, zużyjemy tam 50 żetonów, ale teraz przez dwie walki będziemy mieć troszkę więcej healthu. Okej. O, i przegraliśmy, ale to się trzyma, dopóki nie wygramy, więc to jest akurat spoko. To sobie weźmiemy może jakoś tak, że powinniśmy ją pokonać. Czekamy na moment, gdzie będą do wygrania grzyby. No, proszę, proszę. Chciałbym cię pokonać jeszcze. Truskawki, dobra. Tutaj jeszcze nie ma nic takiego, co bym chciał podwoić łup. To znaczy podwoić 10% łupu, chociaż podejrzewam, że to nie będzie działać na grzyby. No i cyklop polifem. Czy on mnie tutaj jakoś mocno zablokuje? Na szczęście nie. Dobra, tutaj jeszcze nic. Zobaczmy jeszcze ten dom towarowy na chwilę. Czy to nam się przyda? Nie wiem. Te odporności może byśmy sobie machnęli. Dobra, machnijmy sobie te odporności. To tu jest redukcja obrażeń. Nic ciekawego za 8 grzybów, tak szczerze mówiąc. Jesteśmy na miejscu czwartym, to jest najważniejsze. No i dawaj tego Herkulesa. Dobrze. No ten też powinien tutaj jeszcze raczej paść, chociaż to jest mag, więc tutaj z magami będą problemy. Ale jest, padł. No i dobra, zobaczmy. Przetestujmy. Przetestujmy, czy dostanę 10% łupów więcej, czyli grzyba. Kieł bazyliszka, który nic mi nie daje. Fajnie, za 12 grzybów. Szał. No i zobaczmy, czy dostanę 4 grzyby, jak pokonam Posejdona. O ile go pokonam. No może tak sobie zjedziemy do 2730. Jeśli nie padnie, no to trudno. No niektóre próby są naprawdę bliskie, ale widocznie to jeszcze nie jest ten czas. Więc u mnie wygląda to w ten sposób, że jesteśmy na piętrze 263. Do Nemezisa nam trochę brakuje. To znacząco 15 poziomów. Szkoda, ale mamy tutaj te łupy, także jeszcze będziemy sobie próbować te tikety. No i jako że mamy tych grzybów troszkę, to spróbujmy sobie wbić 502 poziom. 30 grzybów na Lucjusza. No i zobaczymy, czy siądzie.
Na razie dosyć przyjemna próba, ale wydaje mi się, że za mało krytyków siadło. Teraz to na pewno. Więc zobaczmy następną. Ładny krytyk. Bez krytyka. No to będziemy chyba na przyspieszeniu sobie oglądać te walki, tak coś mi się wydaje. Niestety. To nie to. Tu się fajnie zaczyna. Okej. Super. Oj, Maguś, dlaczego? Dlaczego tak zepsułeś tą próbę? Dlaczego on to zepsuł? Dobra, tu już bez szans. No zobaczmy teraz. No Barbar naprawdę ładnie. Szkoda tego ostatniego kryta, ale Maguś przynajmniej dał dwa kryty. Kusia też zadała dwa. I szkoda, że nie dała trzeciego. No i my. Kryt, zwyklas, zwyklas i porażka. Trochę lipa. Dobra, to już bez szału. Tutaj bez szału, chociaż zabrałem ja sam sporo. Pyk, pyk, pyk. Nic niestety nie siada. No najwyżej jutro wbijemy poziom, no cóż. Nic nie poradzimy. Pyk, pyk. 500. O, to może być ta próba. Szkoda, że dostaliśmy krytyka i nie oddaliśmy mu krytem. No właśnie, to jest ten problem. Chłopaki się postarały, a my jak zwykle zaczynamy się bawić w naszego maga, który też niestety nie stawał na wysokości zadania często, a tu nasz maguś nie stanął. Chociaż i tak, zobaczcie, jak dużo nasze pachoły tutaj zabrały, a my jak zwykle nic. No cóż, bieda. No połowę to powinniśmy raczej zdjąć sami. Wojownik co tu podziałał. O, szok. Dawaj, Kusia. Dawaj, dawaj jeszcze jednego kryta. Pięknie. Szkoda, że zginęła na dwa ciosy, bo mogła tutaj jeszcze powalczyć, ale my znowu nic nie zrobiliśmy. To jest naprawdę irytujące, że tutaj pomagierzy dają radę, a my nie. No cóż, ostatnie próby nam zostały bez... No gdyby on tutaj nie cisnął tak tymi krytykami, to jeszcze jakaś szansa by była.
Dobra, to mogła być ta próba, gdyby Maguś tutaj podziałał. Okej. Szkoda, że bez drugiego kryta. No niestety. Niestety, ostatnia próba. Więc no lipa. Lipa straszna, to też nie będzie to. Więc trudno, no. Dzisiaj nie będzie poziomu, nie będzie też wyższej pozycji niż miejsce czwarte, ale jesteśmy na miejscu drugim w gildii, więc i tak w miarę sympatycznie. Mam nadzieję, że jeszcze uda nam się tego Posejdona jakoś pokonać. Obejrzmy sobie tą walkę w ogóle, jak my sobie tutaj radzimy z nim. Aha, dobra, dobra. I tu giniemy? No dokładnie, więc on jest do kliknięcia, ale to już nie dzisiaj. Także w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się podobało, że zostawicie łapkę w górę, że napiszecie ten komentarz, no i zostawicie suba. A ja się już z wami będę żegnał. Trzymajcie się cieplutko. I jeszcze dostaliśmy pięknego beryla na pożegnanie. Także na razie.